Witajcie towarzysze w dzisiejszym odcinku z Age of History 2. Na dzisiejszym scenariuszu będę grał Rosją. Bardzo małe podatki są, duże pieniądze są na ujemne, ale mamy tam przychód, więc może uda się stąd wyplątać z tej sytuacji, ale ogólnie to Rosja ma zerowe zadowolenie. Muszę tylko... Tak, tutaj jest. Ma zerowe zadowolenie Rosja. Ponieważ będę grał na scenariuszu, gdzie Rosja się rozpada, a ja będę próbował temu zapobiec. No to zapraszam was do oglądania, nie zapomnijcie o subskrypcji i wbiciu na Discorda. Więc zaraz się wyplączemy z tej sytuacji, żeby nam zadowolenie rosło. O, już ktoś się buntuje. Nie mam na razie pieniędzy na zrekrutowanie armii, bo na razie zbieramy pieniądze. Dobra, już mam pieniądze. Mogę postawić troszeczkę armii. I zacznę tu już ich wykańczać pomalutku. No dobra. Mam nadzieję, że to się zbyt źle nie skończy. A w sumie tam mogę ruszyć. O dobra, właśnie. Nie powinno być aż tak źle, bo zadowolenie rośnie, bo było 0. Dobrze, dobrze, dobrze wiedzieć. Dobrze, dobrze rośnie. Na razie mamy na zerowe podatki ustawione. Więc nie powinno być aż tak źle. Ach, tutaj się uwolni jakiś kraj. No cóż, a czy mogę od razu go podbić? No mogę. No dobra, w sumie. A czy mogę zrekrutować sobie troszeczkę armii na przykład jeszcze tu? No, świetnie. Jeszcze tutaj w Moskwie trochę zrekrutuję, żeby mi chociaż Moskwę nie zajęli. Nie ma co walczyć z bratkami, przecież oni mają tak ogromną armię. No coś spróbuję zarekrutować tutaj. Jak będą mnie dużo podbijać, to zawiążę z nimi pokój najwyżej. Mogę z nimi już pokój zawiązać, oni się zgodzą. Bo by było bardzo śmiesznie, żeby się zgodzili. Kurde, no nie zgodzili się na pokój. O, tych rebeliantów już zwalczyliśmy. A teraz pokój. No nie. Nie chcę pokoju. Już widzę, że git idzie, więc mogę dać podatki o tak. Bo nie będzie nam przecież zadowolenie malało, a zawsze to pieniążku więcej. Dobra, bratki, chcę się skupić na rebeliantach. Pokój?
Dzięki. A ty co? Pietku jeden. Nie, no tak nie wolno, no co to jest, kurde? Czy to nie cała Rosja mi się pokryło jakąś drugą Rosją? Dla mnie to wygląda jak rewolucja komunistyczna. To ja dla nich dam czerwony kolor. Tutaj dam biały, bo my jesteśmy teoretycznie biali, można tak powiedzieć. Tak jak Armia Biała. To czerwony więcej zajmują mi Rosję niż ja. Czy zdołam obronić Rosję przed przewrotem bolszewickim? W ogóle kto by się spodziewał, że przewrót bolszewicki się zacznie? Ale że aż tyle mi rebelianci jacyś Rosji zajmą, no kurde. Tyle miejsca. Naprawdę wygląda, jakby był jakiś przewrót bolszewicki. No sami później napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ale właśnie, to jest też takie dziwne. Bo zwykle rebelianci to mają te właśnie takie tereny, że takie jakby okupowane prowincje. A ci mają tutaj jakby tak po prostu na stałe. Czyli prowincje narodowe, to już jest ich kraj. To tak jakby po prostu kraj w nas powstał jakiś. Ani to rebeliant, ani nic, tylko po prostu drugi kraj w nas powstał. Jak to działa, napiszcie w komentarzach, bo nie mam kompletnie pojęcia, co tutaj się stało, naprawdę. Na razie walczę tutaj z komunistami. Nie no, kurde. Co to za wojna? Myślę, że dam radę ich pokonać, bo jednak my mamy większą armię. Oni mają gorsze prowincje. A nasza gospodarka z czasem rośnie, dobra. Kaukaz spróbuję odbić. Dobra, trochę zdobyłem z Kaukazu. Jak tam ludzie? 43%. Naprawdę bardzo dużo. I git. O kurde, sporym teraz zajęliśmy i w końcu połączyliśmy Rosję Środkową ze Wschodnią. Kolejni rebelianci. Chwila, co jest? Trzecia Rosja? Co jest do cholery? Przecież oni znowu nie okupują moich prowincji, tylko po prostu od razu się oswobodzili. No co jest? Tam ma jakieś większe armie, ale to już nie mam problemu, bo już będą mniej mieli miejsc na rekrutację, a ja mam dużo. Dobrze, dobrze, udało mi się ich tutaj odbić. Wolna Rosja znika. Na razie no wiem, że ci Związek Radziecki mi sporo zajmuje, ale oni tylko tutaj zostali. No i tu. Na Syberii. No ale tam później oddzielę ich frontem. No i myślę, że to będzie koniec wolnej Rosji. O kurde, ile oni tych terenów teraz zajęli?
Nie, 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 nie zajmijcie mi, nie ma co. Jakby tak ich skłócić między sobą, byłoby fajnie. No ale to raczej niemożliwe. Dobrze, tutaj już ich wypchałem stąd. Jeszcze by tak Kaukaz to odzyskać i z tym by już problemu nie było. O, teraz poszło tak fajnie. Tak! Dobra. On już tu armii nic nie zrobi, bo tylko 10 jest do ataku. Dobra, to jest tu większe znacznie szanse na wygranie. 500 armia to spora armia, tutaj się odbijemy od dna. Tak! Koniec! Dobra, wygramy tę wojnę. Tam mamy nieco większą armię. Ale nie pozwoli, żeby teraz ich teren odzyskali, to zabiorę z nimi pokój. Teraz ich tu wezmę jeszcze, bo nie mają armii. A my tereny zyskamy. Dobra, tu są. O kurde, jaki teraz pojechałem. No i mnie też. Dobra, damy radę. Znowu zniżę podatki, żeby ci się nie buntowali jakoś tak delikatnie. Teraz tutaj Kaukaz troszeczkę chociaż. Jak ich stąd wyprzemy, to będziemy na jednym froncie walczyć. No nie gadajcie, że oni się uwolnili dwie prowincje. Dobra. Potem ich zaatakujemy. No cóż, tylko dwie prowincje. Bye bye, przewrót bolszewicki. Tym razem Rosja jest silniejsza, nie jak ostatnio. No i wyparliśmy przeciwnika, brawo. No niestety, nie zabiorę im wszystkiego. Skończymy na Syberii. Straciliśmy Syberię na rzecz. Teraz wszystko poasymiluję, żeby mi nic tutaj więcej żadne zgrydy pały się nie kręciły. To się rozprawię ze wszystkimi i odzyskam ziemię rosyjską. Czy z nim mamy już rozejm? Tak. Zaatakuję ich. Zawsze jedno państwo mniej. Spadaj. Naura. Polska się z Danią nawala, Rumunia z Grecją jak zawsze. Ci mają z sobą armię, co nie? To my tutaj damy tysiaka 300 na nich.
No i świetnie, kolejne ziemie odzyskane. Rosja na razie mało armii ma, ale na razie musi odzyskać siły po tych wszystkich wojnach. No to już w Gruzję wchłoniemy. Sama zresztą nas zaatakowała. Dobrze, że po fakcie. A żeby wtedy nas zaatakowali, to nie wiem, jakby się to skończyło. Albo te krajki podbijemy. Podbijemy bratków. Zawsze to jakieś fajne prowincje nam wlecą. No i dobra. Po sprawie. Azerbejdżan. Drogi kolego. Też byś się dał zaatakować? Proszę cię, kolego, bardzo. O! No i Azerbejdżan rozwalony. Kurwa, skąd to nie mają 3000 armii? Ale im stolicę zajmiemy. No i po co było atakować? Straciliście tylko armię. No i dobra. Azerbejdżan rozwalony. No, te granice są <laughs> ultra dziwne. Czemu wcześniej nie pomyślałem, że mogę wlecieć w inny kraj? Albo nie miałem... Przecież jak wlecieć, bo miałem ultra słabą armię. Teraz bez problemu sobie radzimy. No w sumie trochę dużą tę armię Białoruś ma. Ale damy radę, daliśmy radę z wielką wojną domową, to i z nimi damy radę. Pamiętajcie, żeby wbić na Discordy, bo jak na razie mój Discord niestety umiera po ostatnim rajdzie i nic tam się nie dzieje. Ciężka ta wojna z Białorusią, nie wiem skąd oni taką wielką armię mają, ale i tak z nimi wygramy, wiem o tym, bo Białoruś jest za mała. A i tak, że tak długo przetrwali tą wojnę, kurde. Dobrzy są. Kurde, dobrzy, dobre z nich sztuki. Ale Rosja też nie najgorsza. Tutaj robimy stabilny front. No i mamy front. I już nam nic nie zrobią. A potem w Polskę wlecimy. Albo w kraje bałtyckie.
Coś chyba się zepsuło teraz. No, co się zepsuło, sobie Białoruś nie mogłem zająć. Ciekawe w ogóle, kiedy stawi ten film, nie mam pojęcia. Teraz jest 12 wrzesień. Jak to nagrywam. Ja jestem ciekawy, kiedy to wstawię. No tak, Ukrainka da mi dostęp. Dzięki, bratki. W końcu będziemy mieli połączenie z Kaliningradem. Ukraina daniem <laughs> wszyscy na tym skorzystamy. Współczuję dla Polski, no ale Rosja musi uzbierać siły do wojny z tymi wariatami. Bo wojny z Polską jest nieco lżej niż z Białorusią. Polsko, co ty robisz ze swoim życiem? Polsko, trochę chęci. O, Polaki! Dobrze. Się w końcu zerwaliście. Chłopy, co z wami nie tak było? Przecież prawdziwy Polak to zaparty Polak. Ach, bo Ukraina jeszcze zaakceptowała pokój, to teraz ci się zerwali. No cóż. Polska Warszawę odzyskała. Dobrze, dobrze. Chociaż mają zawsze jakieś szanse. No jak to w sumie Polacy? Uparci są jak cholera. Jeszcze całą Polskę odzyskają, kurde. Dobrze, Polska, dobrze. Cały czas was drzemie duch walki. No nie gadajcie, że serio całą Rosję wyprzecie stąd. Tak dobrze już szło. Dobra, tutaj wsparcie z Kaliningradu. No jeszcze mi Białoruś zajęli. Polsko, nie szalej tak, ty i tak wiesz, że z Rosją nie wygrasz. I tak widzisz, że nikt ci nie pomaga, jak to zawsze jest. To zawsze było, jest i będzie. Bo nam to też, znając, gdzie się nie pomoże, jak wojna się zacznie. Polsko, ale Białorusi to ty nie zajmuj. Ty mi Warszawkę zajmę. Bo Polacy to kurde uparci są jak zawsze. Nic w tej turze nie zająłem. No i znowu Warszawę odzyskali.
Ach, nie, nie, co ty tak... A. Bo mi się nie chce tak cały czas atakować, ale im bym Warszawkę zajął chociaż. Nie chcę się z nimi cały czas napitalać, bo z Polakami to nie ma sensu. Bo Polacy to kurde uparci są, a jeszcze Rosja nie wyszła z tego kryzysu po wojnie domowej. Dobra, chyba sobie odpuszczę Warszawkę, panowie. Chociaż zajmę im Gdańsk, zrobię sobie dostęp do Kaliningradu, ale troszkę poasymilować trzeba. Żebym jakiś zysk z nich dostał w ogóle. Czuję, że z Litwą też będzie ciężka wojna, bo się za mało przygotowałem. Zaraz wlecę mi z jakimś tysiakiem, no właśnie. Dobra, zrobię coś takiego. Tutaj, żeby się na pewno nie przebili, to oddzielę ich jakoś tak. Dobra, nie uciekli już po Litwie, bye bye. Kazachstan, ty ziemniorze, jak ty mogłeś wjechać w niego, no. Ja że ciebie będę musiał nawalać się z tobą, no chłopie. Trochę im zajmę, jak to się prezentuje. Tutaj znikają i tam też powoli. Tu nie mam pewnie żadnej armii. Sobie coś zrekrutuję i ich jeszcze od końca będę gonił. Ty też coś sobie zrobię. 170, dobra, mam nadzieję, że uda mi się ich zwalczyć. No bo na Syberii tutaj wykończamy. Odzyskujemy to, co nasze przecież. No i ich tu podbiję. Ale teraz już się tak nie damy. I wygramy tę wojnę. No bo kurde. Weź nawet tak nie rób. Musimy tę wojnę wygrać, bo jak inaczej? Przecież to jest dawna rosyjska ziemia, no jak jej nie odzyskać? Nie no, teraz git idzie. Mam nadzieję, że teraz armii nie zmobilizują sporej. Te tereny są bardzo wartościowe, więc mogą nieźle coś ugrać tutaj sobie. A jednak nie są przygotowani na wojnę. To nie wiem, jakim cudem wtedy tak dużo mieli.
No i nara. Bity kolejny teren. Rosja się odradza, tak, tak. Już tak szybko, no ej! Co oni tak tu z tą wolnością? Drudzy Polacy, czy co? Muszę ten teren ustabilizować, bo oni są tutaj bardzo nerwowi. Już w Polakach nadzieję wzbudzili, no ja walę, no jak to tak? Dobra, Kazachstan, teraz czas na ciebie, kolego. Masz jeszcze szansę zaakceptować moje ultimatum. Nie wiem dokładnie jakie terytoria, ale to były tereny rosyjskie i to. Zaakceptować albo... Dobra, to czyli chcesz wojnę. Ach, czyli mam armię, no dobra, ciężkie prowincje po prostu. Coś tam zdobędę więcej, całego Kazachstanu nie chce mi się atakować. Mamy przecież jeden odcinek, jak Białoruś jednoczy Związek Radziecki. Ale stary. Szczerze, nawet fajnie ta wojna idzie. Więc jeszcze pomyślę, czy cały Kazachstan atakować. Jak będą mieli wielką armię, no to już po prostu wezmę pokój, bo już zyskałem te terytoria, które chcę mieć. No stolicy to oni zaciekle bronią, nie ma co. Dobra, nie zaatakowali. Nie będę się atakował, bo i tak nie podbiję. Ale dzięki wam bardzo, bratki. Wezmę sobie to wszystko, to... Jakieś takie bardziej... No te tereny są akurat mało wartościowe, te na dole są bardziej wartościowe. Jakoś to wam skubnę, to. Rosja to Rosja. No i tak to się skończyło. Pamiętajcie, nie zapomnijcie wbić na Discorda, dać suba i czekajcie na kolejny film. Do zobaczenia.